Hejka, tu Kamykos. Witam Was w odcinku z gry World of Tanks. Słuchajcie, dawno nie nagrywałem filmików, bo no, trochę sobie pograłem, trochę pograłem i wreszcie wymęczyłem 110 i dzisiaj chciałbym Wam pokazać WZ 111, tier 9 na chińskim drzewku czołgów ciężkich. Ja sobie tu odpalę od razu grę, żeby nie ten. I powiem Wam tak, to jest bardzo fajny czołg. Ja jeszcze się go uczę, więc moje granie... Ojej, jak głośno, zaraz to ściszymy może. Ustawienia, czekajcie, bo to za głośno dźwięk. O. Muzykę to w ogóle wyciszę, o, zastosuj. Dobra. Ale co to za mapka? Rezerwy jeszcze sobie odpalimy od razu. Ja bardzo lubię ten czołg, podoba mi się. Wymęczyłem w sumie tą 110 wreszcie. Trochę mi to <laughs> zajęło. Fajny, mobilny w miarę. Ciężki czołg. No, jeszcze go nie mam wymaksowanego, więc on ma wieżę jeszcze starą, tą lufę. Działo ma, że tak powiem, nie jest najnowsze, najlepsze. Więc dlatego gra mi się nim tak sobie, ale już widzę, że to będzie naprawdę bardzo fajny czołg. No, ostatnio nie za dobrze mi idzie w wocie, tak bym to określił. Czego strzelasz tutaj do mnie? A ja sobie tu wjadę na tą pozycję, oni tam nie pojadą o górę. A ja sobie wjadę tutaj na tą górkę. Czyli oni też jadą na górkę. Okej. Okay. No dobra, wszyscy wjechali tu. Wszyscy wjechali tu. No trudno. Nie wiem, czy ja tutaj wyjadę, to będzie dobry pomysł. To tutaj na pewno go nie przebiję, ale no właśnie, i tu mnie złapą. A ja mu nic nie zrobię w tym TVP-ku. A ja mu nic nie zrobię. Skontować tu się nie ma co, bo... No właśnie. Niech jedzie tym typem, jaką chce. Mogę pojechać z medami w sumie, byłoby lepiej. Tu teraz tak, tu nie przyjadę. O, tu dziesiątką stanął. Tu trochę podbijamy? Nie, nic nie podbijamy, widzę. Dostałem... O matko. Nie, przebiję go. Dobra. Naprawmy się.
Nie wygram tu z nimi, więc ja się stąd zabieram. Nie chcę tu ginąć. Mam nadzieję, że nie wyświecą mnie teraz. Dobra, przejadę. Przejadę. Nie spodziewali się, że ucieknę. O, masz, trafił mnie. I skąd on mnie trafił? Skąd on mnie trafił? I nie mam silnika i już nie jestem mobilny. No niestety. Ja się stąd zabieram. Nie powalczę tu z nimi. Nie mam szans. Tego też nie przebiję tutaj. Nie ma szans. No i mnie wyświeciło. Ta. Czekam. No to teraz to sobie mogę, że tak powiem. Już sobie, widzicie, nie pograłem za dużo. O rany. Zebrałem od tych czołgów 0 damage'a. Żebym ja miał jeszcze silnik, to może bym... O właśnie, tutaj jest tak chętny jakiś... Dobra, jest. Wykryty. Jadą medy, jadą medy. Ojej, ojej, co to było? I bym go zdjął i bym miał... A teraz jest po mnie. A teraz jest po mnie. Nie, tutaj nie wejdzie. Dobra. Czy teraz jakiś tu chętny jest? Na pewno tu był czołg. O właśnie. Ta, za późno strzeliłem panterkę. Ale on tu wyjedzie. Nie wyjedzie? Wyjedzie, wyjedzie. Chodź, chodź. No chodź. Nie chcesz wyjechać, tak? A jestem na strzała dla niego, więc... W sumie na wszystko tu jestem już na strzała. Czy oni tego rozwalili po prawej stronie? A gdzie tam? O, tu jest ta pantera. Tu jest ta pantera, tak? Mhm, tam nasi, że tak powiem, po niego jadą. I zaraz go nie będzie. Tutaj przyjadę, to się, mam nadzieję, że się nie utopię tutaj. No, wyjadę tutaj na zawarty przestrzał, to mam nadzieję, że ci mnie tutaj nie ten. A, czekajcie, źle robię. A, rozwali mnie. Jestem w tym dole, więc tu... O właśnie, o właśnie, właśnie, właśnie. No właśnie, właśnie. I zebrał. To jest Conqueror. Nie, nie chociaż końcóweczkę wieży, może, może.
Ajajajajaj. Chociaż za podświetlenie coś będę miał, widzicie? Wiecie? Chyba coś za podświetlenie. Tutaj stoją, dobra. No jest zła bitwa na razie. No cofnij, cofnij nim. Cofnij. A, nie dał rady już. O, tutaj nasi przepchnęli. M103. M103 już nie ma. Tak jest, zginęła. Źle stoję, już to widzę. A, ucieknę czy nie zdążę? Nie zdążę. Tym TVP-kiem tu wyjechał. A, miał pestkę jeszcze. Wyjedzie tu czy nie wyjedzie? No, jeszcze kawałeczek cofnij, jeszcze kawałeczek cofnij. No cofnij, kolego. Już po nim, dobra. Za podświetlenie. No dobra, faktycznie gramy jak light, a nie jak ciężki. No ale słuchajcie, no tam oberwałem tak mocno na początku, że no niewiele mogę tu już zrobić, szczerze mówiąc. To już nie dojadę. Może jeszcze jeden strzał się uda sprzedać, ale no wynik koszmarny. Jedna pestka tylko weszła. Wynik koszmarny. O, tam miałem go. Pojadę po tego, co ma więcej HP. Oho. No tak. No i się spóźniłem, a ten mnie obiektem rozwali tu. A, to jest ten nowy czołg. Teraz z warsztatu. On będzie tu wszystkich... No, puść mnie tym isem. Gdzie ty się tu pchasz? No skręć lekko, no Boże, no przecież co to za problem dla ciebie, człowieku? O, rozwalił go. Jeden drugiego. No tak, i to jest tyle. Także to był mecz z WZ-ką. Zagram jeszcze jedną bitwę, bo 8 minut. Też teraz... No źle zagrałem, słuchajcie. Nie patrzcie tak jak ja gram. Najlepsze, ja tylko wam pokazuję, <laughs> jak gram nieudolnie. Coś tutaj dostałem, jakieś widzę bonusy. No, wynik koszmarny, nawet też aż wstyd pokazywać. Dobra, zagram jeszcze jedną bitwę. Ale generalnie bardzo fajnie mi się gra tym czołgiem. No jak nie zagram tak jak bot, no to tak o. Muszę zebrać trochę. To wtedy zupełnie inaczej. No i dobra, i teraz mamy <clears throat> mapkę, którą też za którą nie przepadam.
Tu na mordownię, na ten wrak statku to chyba nie pojadę. Ładujemy sobie złoto od razu. Też w sumie są te... A pojadę chyba sobie tam w prawo na las. Szkoda, że mnie wyrzuciło tak z tej strony. Czy pojechać tutaj najpierw poczekać na przestrzał? Czy mamy jakieś lighty, które nam tam chciały jechać? Zaraz zobaczmy. Co... Ksor, drugi Ksor, Lorka. Okej. Nasze BR tam widzę jedzie. Tamtą stronę. No tak, szturchnij mnie. No lepiej tak. No nie zdecydował się ten Icheber wjechać. Niestety nie miał szczęścia. A boję się, że teraz tutaj to mnie to powyświecają. Chociaż nie, tam są te dwa. Pojadę do tamtych. Tu jest miejsce, gdzie można się, że tak powiem, w te domki spróbować jeszcze. O, masz. I wyświecił mnie z tych domków, no. I mnie wyświecił i nie wyjadę, bo jak wyjadę, to zbiorę od razu. Tutaj coś siedzi, tak jest. Pokazują, dobrze pokazują. No to już skończyło się wjeżdżanie. Ja spóźniłem się. Jak tu zacznę podjeżdżać pod tą górę, to będzie po mnie. Dobra, zniknąłem. Pytanie, czy... O, jest tutaj coś. Aha. Domki mi zasłaniały, ale tu są koledzy jeszcze. A, i tu jest ten lajcik. Tu jest ten lajcik. Gdzie on tam wjeżdża? Na górę. Słuchajcie, tam są trzy czołgi w sumie, więc to nie jest zły miejsce pomysł, żeby próbować teraz tam wjechać. I wesprzeć tutaj jeszcze naszych. Oj, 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 zagapiłem się. Tu jest w sumie co? Dziesiątka jest, tak? Tedek, o proszę. Weszło jak w masło. O, trochę ich tam jest. Słuchajcie. A. Dobra, ten dostanie. Ten podjedzie do góry, też dostanie. Ten light tutaj, jak go nie rozwalimy, to będzie po nas. No, już jest po nas, słuchajcie. Wszyscy zginęli tam. Zostałem tu sam. Zostałem sam, niestety.
Fosz. Fosz. No i mnie wyświecił, tak. Tak, będą tu strzelać we mnie. O, arta. A ja nie wyświecę niestety, słuchajcie. No mam jedyne miejsce, to już stąd się nie ruszę. Jak dopóki oni tu do mnie nie przyjadą. Tak, spróbujemy zwiać, ale nie wiem, czy mi się uda. No właśnie. Niestety. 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 No, tu wyjechał. Byli wcelowani we mnie, także... No cóż, to bitwa raczej przegrana. No, <laughs> słaba bitwa. Także słuchajcie, no... Co tu jeszcze? A, to tak WZ-ka, WZ-ka. Słuchajcie. Generalnie to mam 27 tysięcy doświadczenia, no to już tam coś może kupię, wierzę sobie, to będę miał trochę więcej HP na bitwę. Generalnie to w tym odcinku to będzie tyle. Ja mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie proszę łapkę w górę. I co? I do zobaczenia. Słuchajcie, jeżeli chcecie pograć ze mną w WOTA, to serdecznie zapraszam, gra jest darmowa. Mam czołgi na każdym poziomie, więc niezależnie od tego, czy ktoś gra, czy nie, zrobimy plutek i pogramy razem. Zapraszam, trzymajcie się, hejka, pa pa!